Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Lost Ark. Dzisiejszy odcinek będzie krótszy, zdrowie mi troszkę nie pozwala. <clears throat> Nie wiem, jakoś tak, no nie no, u mnie często bywa, że coś mi jest. U mnie nie ma dnia bez bólu głowy ostatnio, więc muszę trochę odpocząć i tak dalej. I kurczę, no tak do 20 minut odcinek będzie niestety. Ojejku. Może jutro, pojutrze będzie lepiej. Życie nie ma, kurczę, jakbyśmy nie wiedzieli, że jakby coś nas nie bolało, to byśmy nie wiedzieli, że żyjemy. Dobrze, zobaczymy, co my tu... Ja tu mam, co ja tu mam zrobić? Deliver, aha, acquire red fruits. Jakieś ten, czerwone owoce, ale tu, o właśnie, drzewo. No chyba musimy, no tak, wszystko tam zanieść. O, jakieś kicie tu gonią. Kicie, kicie, kicie szablonozębne. Dobra, mam dla was rzeczy. Anty. Dobra, dość szybko odbierać, bo to też... Dobra, tu mamy główne.
Prince Thirain sent you? No, no way.
Więc... Gołębie są chore? Tu coś jest, ale tu ktoś coś chce ode mnie. Ona zaś chce ode mnie coś. To mnie tak kicie mamy ubić. Te kicie, a one są to samo miejsce. <clears throat> Ale na pewno te kicie. O te kicie chodzi, że mamy je. Crystal. Crystal water. Wy nie jesteście kicie. Gdzie są? Aha, dobra. No właśnie, kicie. Uuu, duża kicia. O kurde, boss kicia. Boss kicia. A jak ever? Aha, to. No. To jest jakiś granat. Aha, oni nie żyją, wszyscy zostali zjedzeni przez kicie. Dobra, co tam nam... Ale najpierw oddamy zadanie, może potem sprawdzimy, co tam dropło. Dobra. Idziemy teraz. Coś tam dropło. Aha, jakieś granaty. Whirlwind. Wiatrowe? Może to nie ma sensu.
Good. The pigeons will feel better soon.
<laughs> Gołębie. Tamten to w ogóle kuźwa w ogóle nie siedzi w klatce. On tak w powietrzu siedzi. Super. To był spoiler.
To those suffering under the rule of Regent Sherritt, your days of misery will soon be over.
Puścimy gołębie. Wow, ile ich jest.
I vow to bring the usurper to justice and take back Luterra Castle.
No, odbijemy jakiś zamek? Może.
Thank goodness. A new hope dawns upon Luterra.
No to super. No jak zwykle, no. Książulek zawsze mnie szuka, no. Pff. Norma. Zawsze, kurde.
W ogóle tego nie używam. Odejdźcie. Odejdźcie. A tu czemu te? Wynocha. Na razie używam ten. Jak mi się skończą, to będą po kolei te, co zdobywaliśmy. To jest 700, 600, a 30%. To jeszcze ten jest. <coughs> A może bym się telepnęła? Tak szybko. Aha, Al plus. Al plus. Zrobimy wyjątek. Są dwa questy nowe, dodatkowe, takie poboczne i ten główny. Co tam macie do powiedzenia mi? Idziemy do jakiegoś dungeona gdzieś coś? Zobaczymy.
This is my first real battle.
Tu mamy Nameless Tombstone.
I hope I do okay.
Zaś ty chcesz? Eastern Ruins. Chyba tam się teraz udamy. Dobra, ty książulku też Eastern Ruins.
There you are, adventurer. I can't breathe.
Broń mamy zyskać. No powiedzmy, że wszystko w tą stronę. Dobra, gdzieś to jest skrzynka. To są listy. Obok jest skrzynka. Nie wiem, tak jak widzicie, zbieram. Na razie nie używam. Nie czuję potrzeby. Może później faktycznie będzie potrzeba użyć, nie wiem, czegoś. Tego nawet dalej nie wiem, o co chodzi z tym kluczem. Czy to można gdzieś użyć ten klucz, czy nie. Dobra, weź ode mnie te spodnie. Nic nie ma do naprawy.
Damn it. What are those?
Dobra, co my tu mamy? Aha, jeszcze coś ten. Dobra, zejdźmy może. <laughs> W ogóle nie trafiam. Okej, teraz trafiam. Aha, ktoś tu już bije. Ach, dobra, zostawię. Idę dalej. A to co? Aha. Ten śmieszny. Jak się najmniej są? Gdzie są też? Jakiś nagrobek mu pomacać. Jeszcze 5 rycerzy. Aha, tu jest coś.
I will not stop resting until my last breath for my family, my friends, and the future children who will populate this land.
I tyle. No, na to wygląda. Dobra, jeszcze tych żołnierzy. Rycerzy bym powiedziała. Bardziej dokładniejsze. Już? A no już. Aha, nie. Control, tylko alt. <laughs> Dobra. Macie resztę zadań zrobione. Znaczy, mam nadzieję, że resztę. Nie wiem, ile jeszcze tu będzie. Ale może resztę.
We've lost too many.
Dobra, ostatni ten.
How did you know we were short on iron?
Coś mi powiedział najwyraźniej.
Mihan was about to handle that.
Micha powiedziała. Dobra, czyli idziemy dalej. Znaczy dalej. Dalej jak dalej. Jakoś tak nie dalej. <laughs> Blisko nawet. Co mamy? Collectibles. Aha, no tak. No. Mokoko. Koko. Dobra, mniejsza. Kiedy ja wypłynę w jakieś, kurczę, dalsze krainy? Na razie jesteśmy tu jeszcze. To będzie też kiedyś to pozbierać. Aha, kolejny ten. On... Żytko 5+. No chyba tyle. Dobra, jeszcze zerknę sobie, co tu za zadanie jest i zrobimy. Dobra, zjedźmy może. Jak E. Nacisłam E i mi, kurczę. Aha, może najpierw pójdźmy w drugą stronę. O Boże, mam kamienie rzucać. Super. Aha. Wow, tylko jeden, jakbym wiedziała, to bym od razu E nacisła, żeby szybciej iść. Super.
Dobra, chodźmy jeszcze do tego maka. Co ty robisz? Co ty, kamień mi chcesz podnieść? Już koniec dźwigania. Dobrze, dobrze, w ogóle jedziemy.
Why are the spears so heavy?
Jejku!
So, you're the one who saved Prince Thirain. Your reputation precedes you. <laughs>
Aha. <laughs> Mam muzykę, a macie jakąś tę muzykę? Żeby morale podnieść żołnierzom. Aha. Powiedz, żeby muzykę zagrał. Halo, włącz tam co swoją jakąś playlistę.
Who are you? And why'd you just try to kick me?
<laughs> A, roślinki, bo mu gardło zamarzło. Super. No, sam nie chcę ci się podejść, kuźwa. Dwa kroki od ciebie. Brawo.
Well, I guess that's a little better. Do you know the Song of Valor, the national anthem of Luterra?
Nie. Nie znam żadnej.
No? Then let me explain.
<laughs> Co tu tłumaczyć? <laughs> Może nauczymy się w końcu jakiejś pierwszej pieśni. Może się przyda gdzieś tam do kogoś. Może. No, pewnie tak. Jej, wszyscy zadowoleni. Jej, hura.
No tak, dodano nam. Press I. I musimy się nauczyć. I teraz pewnie będziemy mieli gdzieś tu chat music, no właśnie. A, to jest automatyczne. Ja myślałam, że ja muszę... Okay. Nawet nie pomyślałam, wiecie, że to ten jest. Że to nie jest jakiś item, tylko to jest mój błąd.
I could tell even before you came to me. I could hear the soldiers humming along all the way from here.
Dobra, mam powiedzieć, że żołnierze już są gotowi. Po treningu, znaczy po pieśni. Aha, aha. Aha, on jest w ogóle w drugą stronę. Dobra, jeszcze pogadamy z nim, chyba że coś się podzieje, to będę musiała przedłużyć. A jak nie, no to... O Boże, zaś to. 13 na 1210. Super. Już typowo trzeba będzie internety szukać i patrzeć, gdzie są te wszystkie, kurcze, zbieractwo. Bo to pewnie się przyda. A gdzie macie księżulka?
It's over? Mach is truly amazing. I wouldn't have been able to do the same in such a short time.
No pewnie się z nimi udamy tam, gdzie oni. No raczej tak, pewnie tak, na milion procent tak. Go to Lake Bar.
Aha, dobrze. Skończymy sobie <clears throat> tu odcinek. W następnym odcinku udamy się już do nowej lokacji. Lake Bar. Jakieś jezioro? Bar? <laughs> Nie, raczej to się nie łączy. To po prostu taka nazwa jest. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi, gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było mi bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się w kolejnym odcinku z gry Lost Ark. Dzięki, cześć!